Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie dzisiaj czytanko na styczeń 2026. Moi drodzy, zaczęłam robić serię czytań, jakie energie niesie ze sobą rok 2026, ale powiem Wam szczerze, że nie czuję tego zupełnie. Także bardzo Was przepraszam, ale nie będzie kontynuacji tego, ponieważ no, energie się tak drastycznie zmieniają, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Ja wiem, że teraz wszyscy robią te czytania, ale ja tego nie czuję. Zaczęłam, mój błąd, ale po prostu nie będzie kontynuacji. Także bardzo Was przepraszam. Moi drodzy, robimy sobie czytanko na styczeń, czyli od teraz do końca stycznia. Zobaczymy sobie, jak się będą przedstawiały energie. Dzisiaj będzie czytanie dla byczka, także witajcie byczki. Moi drodzy, jest to czytanie ogólne, bierzcie tylko to, co najpiękniejsze z tego czytania. Proszę mi nie dopasowywać do siebie, bo nie warto. Na samym końcu damy sobie kartę wyroczni, a teraz patrzymy, kochane byczki, co dla Was. Od teraz do końca stycznia 2026. Co dla byka? Jakie energie dla byka? Tutaj chcę pokazać nam tarot w styczniu. Głęboki proces transformacji, moi drodzy. Przechodzicie lub przechodziliście, lub będziecie przechodzić. Głęboki, kochani, proces transformacji. Bardzo głęboka przemiana w Was samych. Ochrona przed toksycznymi ludźmi, ochrona przed negatywnymi sytuacjami w Waszym życiu. Wy decydujecie, kogo wpuszczacie do własnego życia. Wy robicie tak zwaną selekcję. Macie ogromną siłę dzięki temu, że sprzątacie swoje wnętrze, kochani. Że robicie porządki sami ze sobą, bo tak czujecie. Czujecie, że jest bardzo duży nacisk na zmianę w waszym życiu, ponieważ jest to wam bardzo potrzebne. Jest wam to potrzebne na zasadzie wysprzątania swojego wnętrza, każdego zakamarka tej negatywności, która się tam gdzieś nagromadziła. To jest, kochani, proces. Proces może trwać długo, może trwać krótko. Wszystko zależy od Was, jak szybko się poukładacie, jak szybko przetrawicie pewne rzeczy. Tutaj mogą wychodzić różne sytuacje, kochani, w styczniu. Tutaj mogą wychodzić sytuacje od dość trudnych po bardzo lekkie. Ale w momencie, kiedy Wy to sobie poukładacie, tu nawet nie chodzi o to, że sobie naprawicie, tylko jak Wy sobie to poukładacie, Wy, kochani, zupełnie inaczej spojrzycie na życie, na otoczenie, na świat.
Wszystko będzie wyglądało inaczej, tak jakbyście narodzili się na nowo. Bardzo mocno będziecie chronić siebie, swoją prawdę, swoją rodzinę, kochani, bo macie na to siłę, bo macie na to moc, która w was głęboko, głęboko drzemie i ona zostanie, kochani, odnaleziona przez was właśnie przez ten proces transformacji. Po tym procesie, kochani, to się już może toczyć, albo się dopiero będzie zaczynało. Mam wrażenie, że już się toczy ten proces transformacji, kochani. Tutaj się wszystko będzie układało po waszej myśli, ale należy zająć się teraz sobą, swoim wnętrzem. Być bardziej w sobie, nie na zewnątrz, tylko bardziej, kochani, w sobie. Dobra. Dlaczego tak bardzo chronicie siebie? Ponieważ to, co się dzieje wówczas, teraz, obecnie w waszym życiu, czujecie się ogromnie zmęczeni, wyczerpani psychicznie i fizycznie, dlatego czujecie, że musicie przejść tą zmianę, że potrzebujecie tej zmiany, potrzebujecie odpocząć i poukładać siebie, kochani, przystanąć na chwilę po to, żebyście znaleźli odpowiedzi na dane, na wasze pytania, które was gdzieś tam nurtują, tak? No dobra, dwie to dwie. Macie ogromną mądrość, kochani, w sobie. Tu będzie, moi drodzy, odnajdziecie tą harmonię, odnajdziecie tą równowagę w życiu. Życie będzie wyglądało zupełnie inaczej, ale należy dokonać pewnych zmian. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, to może by trzeba było wprowadzić, przeorganizować pewne rzeczy. Może za dużo pracujecie, kochani. Za dużo pracujecie i to was wypala. Czujecie się wypaleni, macie brak energii do czegokolwiek, nawet do takich prostych obowiązków życia codziennego. Karty mówią: odpocznij, zatrzymaj się i odpocznij, ponieważ przechodzisz głęboki proces w sobie, głęboką przemianę. Kochani, odzyskacie równowagę, odzyskacie balans i harmonię, ale to jest kwestia czasu. To nie będzie za pstryknięciem palca lub za pstryknięciem czarodziejskiej różdżki. Nie, to będzie w momencie, kiedy wszystko w sobie poukładacie.
Może być tak, że nawet nie macie świadomości, co się teraz dzieje wewnątrz was. Może te trudne sytuacje, które wychodzą obecnie, to jest właśnie ten proces transformacji. To jest ten proces przebudowy was samych. Odrodzenia się was na nowo. Odzyskacie radość życia, ale pewne rzeczy muszą zostać poukładane. Jeżeli uważacie, że nie macie siły, to jesteście w błędzie, bo macie ogromne pokłady siły. I to, co się teraz dzieje obecnie w waszym życiu, zatrzymuje was po to, żebyście wy odnaleźli w sobie tą siłę jeszcze bardziej niż macie do tej pory. Żeby nastała ta równowaga i harmonia w waszym życiu, żeby nastąpiła ta radość. Karta Słońca, przepiękna karta w tarocie, kochani. I wy, kochani, to odzyskacie. Mamy teraz z początkiem roku, ogólnie już nawet grudzień, dość trudne energie, dość ciężkie energie, właśnie transformujące, właśnie wywalające pewne rzeczy. Mamy również pełnię, która teraz była chyba w sobotę bodajże. Bardzo trudną pełnię. Pełnię, która wywala pewne rzeczy. I możecie właśnie czuć ogromne zmęczenie, bo ja na przykład tak czuję. I to ogromne zmęczenie jest z tego tytułu, że należy się zająć samym sobą wewnątrz siebie. Poukładać pewne rzeczy, aby było nam lżej. Co trzeba wywalić. Co jest wam potrzebne zatrzymać. Wiecie, o czym mówię. Dobrze. Zobaczymy sobie dalej. Ktoś może chcieć, kochani, do was... Ktoś może chcieć do was wrócić z przeszłości i może też być tak, że to was bardzo mocno, ta informacja o powrocie tego kogoś. Może ten ktoś zapukał do waszych drzwi i powiedział: jestem. Był dla was ważny kiedyś, ale to, kochani, może było kiedyś. Dlatego wy tak bardzo bronicie się przed tym, chronicie siebie, aby nie dopuścić do sytuacji, które wydarzyły się kiedyś tam, tak? Staniecie przed wyborem, to może dotyczyć związku, kochani, relacji miłosnych, że ta osoba będzie chciała do was wrócić, a wy nie będziecie wiedzieć, co zrobić. Staniecie przed wyborem, moi drodzy.
Staniecie na rozdrożu. <laughs> Staniecie, kochani, na rozdrożu. Czy być z tym człowiekiem ponownie, czy obrać swoją drogę? Róbcie tak, jak czujecie. Podejmijcie decyzję, która będzie zgodna z wami. Nie jestem w stanie powiedzieć, co przechodzi dana osoba w życiu, bo to jest wasze życie. Karty tylko mówią: zatrzymaj się, odpocznij, przemyśl sobie pewne rzeczy. Poukładaj siebie. Nie patrzcie przez pryzmat tego, co się wydarzyło dobrego w tej relacji z tym człowiekiem, który będzie chciał do was powrócić. Bierzcie na warsztat całokształt tego. Tak wam mogę powiedzieć. Dlatego stoicie na rozdrożu, bo nie wiecie, co zrobić. Jesteście ogromnie zmęczeni. Może to nie jest odpowiedni czas na podejmowanie decyzji, kochani. Dajcie sobie czas. Dajcie sobie czas, aby znowu mogło zaświecić słońce w waszym życiu. Ale to wszystko zależy, kochani, od was. Dobra. Styczeń będzie bardzo mocny, moi drodzy. Dobra. Zobaczymy sobie kartę wyroczni. Złoty Pałac. No proszę. Cóż to oznacza Złoty Pałac? Według kart wyroczni. Teraz Wam przeczytam. Postaram się bardzo szybko to znaleźć. Już mam, już Wam czytam. Złoty Pałac. <clears throat> Karta Złotego Pałacu oznacza szczęście, ambicje, spełnienie, bogactwo i pomyślność. Może ona również oznaczać emocjonalne spełnienie. Możliwe, że wkraczasz w szczęśliwy okres, który długo nie nadchodził. Karta transformacji, kochani. Odrodzenie się na nowo. Karta niesie przekaz, że poczucie własnej wartości nie jest mierzone stanem posiadania, niezależnie od tego, jak zasobne życie prowadzisz. Miarą twojej wartości jest to, kim jesteś, jak autentyczne jest twoje życie, ile miłości jesteś w stanie dać. To prawda, że karta ta oznacza dobra materialne i namacalne korzyści, jednak rzeczy przychodzą i odchodzą, a poznanie swojej prawdziwej wartości może zaowocować jeszcze większym bogactwem. Dziel się tym, co masz. Widzicie, kochani? Poukładajcie siebie. Dajcie sobie czas. Nie podejmujcie teraz żadnych decyzji. Dajcie sobie czas na odpoczynek i na poukładanie siebie.
A wszystko się ułoży po waszej myśli. Osoby, które wracają z przeszłości, nie otrzymają od was teraz decyzji, jaką podjęliście w tej kwestii, ponieważ wy sami musicie się zastanowić, jaką drogę obrać w waszym życiu. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.